Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole Huang od Phalanxów, którego autorem jest Knizia Doktor. E, gierka w azjatyckich klimatach, gdzie każdy będzie miał e, jakiś tu swój zwierzęcy e, klan. Będziemy budować swoje królestwa, będą się one zaś łączyć. To będzie doprowadzało do różnych konfliktów, będziemy mieli rewolty, będziemy mieli e, wojny. E, do tego będą potrzebne kafle, które będziemy wystawiać. Nasi przywódcy, każdy z graczy też dostanie swoją zasłonkę, a tu mamy opis, w zależności jakiego koloru jest kafel, co on robi, co robią przywódcy, w zależności znowuż, czy są wystawieni na planszy, czy mamy ich w rezerwie. Mamy opisaną, jak wygląda rewolta, jak wygląda wojna, a także jakie akcje są do wykonania, a te możemy wykonać dwie. Możemy po prostu umieścić przywódcę, e, możemy umieścić e, kafel, zrobić bunt chłopów, odrzucając dwa niebieskie kafle i po prostu jakiś kafelek z planszy sobie ściągamy. Możemy za dwa zielone kafle wziąć pagodę i postawić ją na takim trójkąciku, to będzie przynosiło oczywiście punkty, no albo po prostu mogę wymienić sobie kafle na te z woreczka. No i teraz, wykładając tych przywódców, będzie to istotne, czy w królestwie, do którego dokładamy, istnieje już przywódca z takim kolorem, no bo wtedy będzie dochodziło do rewolty. Będziemy zliczać dostęp do żółtych kafelków. Oprócz tego, jeśli mamy jakieś w ręce, no to za zasłonką będziemy mogli je dołożyć do ręki po to, żeby wzmocnić naszą siłę. No i na bazie tego będziemy walczyć, który tak naprawdę z przywódców zostanie. Mało tego, jeśli połączymy tak księstwa kafelkami, że będą tam przywódcy tych samych kolorów, to już w ogóle dochodzi do wielkiej wojny. Wtedy będziemy liczyć czerwone kafle, znowuż będziemy mogli czerwone kafle zagrać. Jeśli mamy, tak jak ja w tym przypadku, czerwonego dowódcę jeszcze nie wyłożonego, to on także nada plus do siły. No i będzie toczyła, toczyła się wojna. Tu gramy w dwie osoby. Oczywiście możemy grać sobie więcej w cztery i także tam do wojny możemy tak połączyć, że w wojnie będzie uczestniczyło więcej graczy. W każdym razie będziemy obliczać sobie siłę i na bazie tego rozwiązywać te konflikty. To wszystko jest dlatego istotne, że jeśli będę dokładał kafel i w tym księstwie jest już dowódca w kolorze kafla, to właściciel tego, e, tego dowódcy dostanie punkty. I tak na przykład, jeśli ja bym teraz dołożył, powiedzmy, gdzieś tutaj czerwony kafel, mam tu swojego żółtego dowódcę, ale Czerwony należy do przeciwnika. To tak naprawdę czerwony dostanie te punkty. Więc musimy cały czas patrzeć, czy już musimy kogoś wyrzucić, czy nie. Eee, czy dokładając e, kafelek chcemy dołożyć komuś punkty, co może być nawet ok, bo tak naprawdę będziemy tu punktować za te punkty, których mamy na koniec najmniej. Ale do tego zaraz jeszcze wrócimy. No oprócz tego na koniec rundy też sprawdzamy, kto ma jakby dowództwo nad tymi pagodami i za to także będziemy dostawać punkty. No i teraz właśnie będziemy tak się cały czas tu budować, cały czas walczyć, zdobywać te punkty. Mamy punkty, w zależności za jakie kafle dołożymy, no to za to będziemy te punkty dostawać. No i są białe, których jest w sumie najmniej, które w teorii nic nie robią, ale to są jokery i są bardzo istotne, bo na koniec gry te białe dokładamy do tych punktów, których mamy najmniej i to wszystko sumujemy. Daje nam to wynik i wyłaniamy zwycięzcę. Także niby walka, niby strategia, ale tak naprawdę jest to bardzo ciekawy abstrakt, gdzie decydujemy, czy chcemy dokładać punkty sobie, czy przeciwnikowi. Mało tego, przy wygranej wojnie w ogóle decyduję, czy to na pewno ja chcę tę wojnę wygrać, czy chcę, żeby jednak wygrał przeciwnik, bo też mogę mieć taki plan po to, żeby tam jakoś sprytnie rozporządzić sobie te punkty. No gierka bardzo czytelna, bardzo ładna, mimo tego, że mamy ją tu w najprostszej e, formie, a tak naprawdę można ją dorwać full wypas z figurkami, z bajerami. Także co, jeśli lubicie nie wcale nie aż tak trudne gierki, lubicie abstrakcje, lubicie przede wszystkim negatywną interakcję i dużo kombinowania, no to obczajcie sobie Huang, bo powinien wam się spodobać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.